Hej, z tej strony Aqua i zapraszam na czerwoną galę. Raport z Raw dnia 24 listopada 2014 rok. Po znakomitym pay-per-view, jakim było Survivor Series, dostaliśmy bardzo dobrą galę Raw. No i pierwszym segmentem było wyszli zarówno Triple H oraz Stephanie McMahon, czyli The Authority w cudzysłowie, gdyż władzy już nie ma. Oni, wiecie, mówili, że kto będzie tu rządził tym całym Raw i tak dalej, że będą błagać ludzi, żeby wrócili, bo nikt nie potrafi zarządzać tym biznesem. Oni będą w cieniu, oni będą nadal mieć władzę, bo będą w cieniu, wiecie, tam Stamford. No tutaj to co, zanudzicie się bez nas. Ale nie, nie, nie. Powraca D. Bryan! I on dzisiaj będzie generalnym menadżerem Raw. Kibice skandowali oczywiście yes, yes, yes. A Daniel Bryan miał dla drużyny The Authority niespodzianki. No i może, żeby dostali gorycz porażki. Wiecie, za pay-per-view i za dzisiaj. Więc pierwszą ofiarą był Seth Rollins. Ogłosił, że w main evencie będzie właśnie walczył przeciwko Dolphowi Zigglerowi oraz John Cena będą jego przeciwnikami, ale on chce być fair, nie jak władza, więc da mu dwóch kompanów i właśnie WWE Universe za pomocą aplikacji WWE App mieli zadecydować, czy Setha Rollinsa zasili drużyna Kane, Mark Henry, czy Mark Henry i Luke Harper lub JJ, czyli Jamie Noble and Joey Mercury, czyli ochroniarze. No dobrze, czy dla tak, następnie Luke Harper będzie bronił pasa interkontynentalnego przeciwko Deanowi Ambrose'owi. Ten dalej to był, czekajcie, Rusev właśnie, Rusev miał dwie opcje. Albo wygłosi ekspozy chwalące Stany Zjednoczone, albo będzie Battle Royale, czyli cały roster będzie walczył o pas Stanów Zjednoczonych.
Okej. Kane już nie będzie korporacyjnym Kane'em, tylko będzie sprzedawał burgery. No a Mark Henry dostał Rybacka, który był głodny, the big guy is hungry. I chce się zemścić za WrestleMania i to uzyskał. Ryback wygrywa z Markiem Henrym. Później zobaczyliśmy właśnie omawiany interkontynentalny mecz Dean Ambrose kontra Luke Harper i wiadomo, że to musiała być dyskwalifikacja. Bray Wyatt rewanżuje się za wczorajszą galę i demoluje tak samo, jak to zrobił Dean Ambrose. Bracia Rhodes kontra Mizy. Wygrywają Mizy. No, segment Ruseva. Pojawił się Sergeant Slaughter, żeby, wiecie, pilnować, że będzie chwalił Amerykę. Się nie stało, więc był Bro przeciwko Ruskowi kontra Swagger. Następnie chwileczkę. Justin Gabriel kontra nowy ulepszony Fandango. Wygrywa Fandango tu ich Big Show, wiecie, tam Jezu zaczął płakać, nie wiem, co oni robią z tą postacią. Sprzeciwił się mu Eric Rowan Brawl. Brie wygrywa z AJ, AJ robi Pibomba. Adam Rose oraz Bunny kontra Tyson Kidd i Natalia. What? To co, królik jest kobietą? What the fuck? Wygrywa Tyson Kidd. No i main event Ziggler Cena kontra Team JJ and Seth Rollins. No i wygrywają face'owie. No i a na końcu końcówka Raw, wiadomo, wszyscy się cieszą, jest, jest, jest. Nagle dupy kurde powraca anonimowy generalny menedżer. I blinka mi kurka światłem, że wysyła coś, jakiej wiadomości. What? No ogólnie dobra atmosfera była na tym Raw. Może walki nie zachwyciły, ale solidna trójeczka nawet z plusikiem. Zostawcie komentarz, co wam się podobało na tym Raw, z czego nie jesteście zadowoleni. Oraz zostawcie łapkę w górę. Pozdrawiam, Aqua.